Okej, najpierw chcę takie gofry. Gotowi? Miley, coś nie tak? Nie wiesz, jak zrobić gofry? Szczerze mówiąc, to nie, ale spróbuję improwizować. Jajka? One zawsze się przydają do wypieków. Teraz mąka. No i cukier. Mała Margo uwielbia wszystko, co słodkie. I jeszcze troszkę. Muszę teraz to wszystko wymieszać. Całkiem fajnie. Jakie słodkie. Ciasto gotowe. Gdzie gofrownica? Nie otwiera się. A, nie z tej strony. Wlewamy ciasto. Wyrównujemy. To całkiem łatwe. Włączamy i czekamy. Tylko gofrownica chyba szwankuje. No dobra, postawię ją na kuchence. Dodam tylko troszkę więcej mocy. Ojej, ojej, pali się! Gdzie moja gaśnica? Najważniejsze to bez paniki. Pożar ugaszony. Co z moim gofrem? O nie, jest spalony. Dobra, już zrobiłem ciasto na gofry. Pozostało je tylko usmażyć. Ale zdecydowałem się na nietypowe rozwiązanie. To będą piękne gofry. Na pewno misi króliczek zrobią większe wrażenie niż kratka. A co tam u konkurencji? O rany boskie! Rączko, mój wierny sługo, dziękuję za pomoc, ale to ciasto zupełnie się nie nadaje. Brakuje mu czegoś takiego okropnego. Na przykład żelków w kształcie oczu. Muszę spróbować. Nie patrz tak na mnie. Po prostu muszę to zrobić, zanim wsypię to do ciasta. No, teraz to ja rozumiem. Gotowe. Sprawdźmy. Rewelacja. A co tam u pana, panie napuszony kucharzu? U mnie? Jak mnie nazwałaś? Dobra, daj spokój. Jestem zajęty czymś innym. Dodam bitej śmietany. Przykryję drugim gofrem i mogę podawać. Nie ma szans na wygraną. Rączko, czego chcesz od szefa kuchni? Jesteś dobrym stworzeniem, po co ci te żarty? Ojej, szef kuchni dawno się tak dobrze nie bawił. Rączka jest mistrzem łaskotek. Spadaj stąd! Spadaj stąd, ty pasożycie, wynoś się! Odejdź od moich idealnych gofrów! O nie, co ja zrobiłem? Zepsułem własne smakołyki! Nie zdążę nowych przygotować. No dobra, smacznego. No w końcu. Co to jest? Wygląda jak stara gąbka.
A to? Niby fajne, ale wyglądają, jakby je ktoś już przeżył i wypluł. Ale smakują nieźle. A co to jest? Otworzę. Wow! Gofry z oczami! Spróbuję. Ale odlot! Wygrana! Brawo, Wednesday! Gratulacje! Przejdźmy do kolejnego etapu. Tym razem chcę koktajl mleczny. Zrobi się. Kuchenne arcydzieła już nadchodzą. Dobra, zacznę od udekorowania tej pięknej szklanki syropem czekoladowym. Tak robią tylko prawdziwi profesjonaliści. Teraz muszę zanurzyć czekoladową szklankę w kolorowej posypce. Sama szklanka już wygląda apetycznie, a to dopiero początek. Teraz bierzemy blender i przygotujemy sam napój. Słodki koktajl mleczny. Mała Margot będzie w niebo wzięta, zapewniam was. Wystarczy zmieszać świeże, pyszne mleko i jej ulubione lody. Margot uwielbia truskawkowe, więc to będzie szejk truskawkowy. Zamykamy i czekamy. Przelewamy to do naszej ślicznej szklanki. No i ostatni szlif. Słodkie dekoracje. No jak bez tego? A co robi Wednesday? Rączko, moje domowe laboratorium jest gotowe. Dziękuję. Zamierzam zrobić najbardziej spektakularny koktajl mleczny w życiu małej Margot. Napełnię kilka probówek magicznymi płynami. Ich chemiczny skład jest ściśle tajny. Teraz czekamy, aż mieszanka przedestyluje się do drugiej kolby. To bardzo ważny proces. Rączko, podpal to. Pospiesz się. No, od razu lepiej. Podgrzejmy naszą niebezpiecznie smaczną mieszankę. Teraz potrzebuję dwóch kostek suchego lodu. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc zakładamy rękawiczki. Pora przelać nasz napój do szklanki. Wow, no jestem genialna. Wygląda rewelacyjnie. Ja też skończyłem dekorować mój koktajl. Jest niesamowity, prawda? Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Wow.
Wow, ekstra. A co ja mam? Sprawdźmy. Ekstra. Wszystko mi się przyda. Najpierw wsypię lód do szklanki. Teraz dodam pyszną gumę Hubba Bubę. Troszkę kwaśnych cukierków w płynie. I kwaśny proszek. No i pamiętajmy o cukierkach. Dużo cukierków. Ale fajnie mi to wyszło. Całość zaleję Sprite'em i Fantą.
Zamykamy. Mieszamy. No i można podawać. Dodam jeszcze słomkę. No brawo, już nie mogę się doczekać, kiedy Margot spróbuje tego wszystkiego. O rety! Wygląda tak magicznie i pysznie. Zacznę od tego zielonego. Aj! Jakie to kwaśne! Ochyda! Co to za wieża ze słodyczy? To wszystko dla mnie? No to próbuję. Wow, ale dobre! Spróbuję teraz słodkich dekoracji. Też są pyszne. No nie wiem, czy coś da radę to przebić. Spróbuję ostatniego koktajlu. Mmm, cukier uderzył mi do głowy. Czuję wszystkie moje ulubione cukierki i kwaśny musujący proszek. To jest przepyszne. Gratulacje, Meili. Wygrałaś. Co tym razem sobie życzysz? Tosta z dżemem? To chyba nic trudnego. Jako profesjonalista nie mogę sobie pozwolić na korzystanie z gotowego chleba. To wszystko chemia. Zrobię własny chleb. Ten przepis został mi przekazany przez moją mamę, a jej przez jej mamę, a jej mamie przez jej mamę, no i tak w nieskończoność. Dodam barwników i wszystko porządnie wymieszam. Teraz to rozwałkuję. No i ułożę warstwy jedne na drugiej. Całość zwijamy. Pozostało tylko to upiec. Już nie mogę się doczekać. Uwielbiam ten zapach świeżego chleba. Spójrzcie na mój gotycki toster. Włożę do niego ten zwykły, niestety niegotycki chleb. Musi się trochę przyrumienić, aby uzyskać przerażająco chrupiącą skórkę. Co ty robisz, rączko? Mój toster działa idealnie. Sam się o tym przekonałeś. No to kontynuuję. Margot chciała dżem, ale o wiele lepiej będzie z ostrym sosem tabasco. Każdy lubi pikantne przyprawy. Dodam jeszcze czerwonej papryczki. Wygląda rewelacyjnie. No i mój chlebuś gotowy. O rety, ledwo powstrzymuję się, żeby tego nie spróbować. Muszę go pokroić na równe kromeczki. To jest po prostu przepiękne. Ale kształt mi się nie podoba. Zmienię to. No teraz to ja rozumiem. Dodam bitej śmietany i owoców.
No co za niesamowita słodka kanapka. No i mamy to. Tęczowa przekąska gotowa. A ja czekam, aż mój chleb się zarumieni. O, gotowe. Jaki piękny i się nie przypalił. Czas posmarować to nutellą. Ale oczywiście najpierw muszę spróbować. Ojej, jakie to jest dobre. Nie mogę się zatrzymać. Zazdroszczę, Margot. O nie, ręka mi utknęła. Wednesday, pomóż mi. Jasne, tylko nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów, bo rączka będzie miała koleżankę. Wiesz co? Jest okej. Mam tu żelki w kształcie wstążek. Położę je na tostach. Tak też wygląda świetnie. Podgrzeję je trochę, żeby się roztopiły. Ludzie, gdzie moje tosty? Wszyscy gotowi? Dobrze, bo Margot już się dopomina tostów. Wow, no w końcu! Zacznę od tego. Wygląda tak jak na obrazku. Ale nadzienie jest jeszcze piękniejsze. Mmm. Trochę suche, ale daje radę. A co my tu mamy? Czaszka? To na pewno Wednesday. O nie! Ostra papryczka! Ratunku! Nie tego chciałam. A co tu jest? Spróbuję. Wow! Smakuje niesamowicie. Wygrywa ten tęczowy tost. Brawo! Szefie, no gratulacje. Naprawdę jesteś genialny. Gotowe. Chcę taką galaretkę. Galaretkę? Da radę zrobić. Wezmę tylko żelatynę. Dodam cukru. I oczywiście wodę. Wszystko mieszamy. O tak, uwielbiam ten mikser. Dobrej galaretki powinno być dużo we wszystkich smakach i kolorach. Ta foremka jest idealna. Wylewam pierwszą warstwę. A do mojej galaretki dodam domowy dżem truskawkowy. Sama go robiłam. Porządnie mieszamy. A teraz potrzebujemy czegoś z mojej torebki. Proteza? Nie. Robótki? Mm, też nie. No gdzie to jest? O, mam, moja foremka. Wleję do niej moją galaretkę.
O nie, będę kichać! A psik! O, moje okulary! Nic nie widzę. Dobra, włożę galaretkę do lodówki i ich poszukam. Oj, gdzie ja jestem? Tu jest jakoś gorąco. A tu za zimno. Oj! A teraz jest za wilgotno. Żelatyna? Ech, lepiej użyjesz żelków. Hej, pani misiu. Am? Zjadłeś mojego przyjaciela. Przepraszam, pani misiu. Ułożę was teraz na talerzu. I jednego spróbuję. Chociaż lepiej nie. Trochę tu, trochę tu i trochę tu. Dam jeszcze więcej. Hmm, czegoś brakuje. No właśnie. Truskawki będą świetnym dodatkiem do mojej galaretki. Ciągniemy. Wyszło świetnie. A teraz pozostałe warstwy. Pięknie, muszę to tylko udekorować. Użyję truskawek. A teraz ten pyszny krem. Ozdobię całą warstwę. Jak pięknie to wyszło. Dodam jeszcze kilka truskawek na wierzchu. Doskonale. O, chyba babcia wróciła. Babciu, czekaj! Mam tu twoje okulary. Lepiej? O, dziękuję, Ben. Jesteś takim dobrym chłopcem. Co to za rośliny? O, ale fajnie wam to wyszło. U mnie też jest nieźle. No to co, Paige, co myślisz? Ojej, jak dużo galaretek! Od czego zacząć? Zacznę od tej kostki. To żelkowe misie, uwielbiam je. Wezmę całą kostkę naraz. Ej, rozpadło się i kostka jest w środku pusta. Nie podoba mi się to. Spróbujmy galaretki babci. Jaka sprężysta. Nawet zbyt sprężysta. Muszę użyć widelca. Kurczę, nie może tego przebić. Dobra, trzeba będzie pracować rękami. Co tam jest? Babciu, to twoje okulary. Fuj. Dobra. Galaretkowy torcie, teraz twoja kolej. Jak zabawnie się trzęsie. Spróbujmy. Mmm, galaretka, truskawki i bita śmietana tak dobrze do siebie pasują. To jest po prostu obłędne. Tina, wygrałaś. Chcę jeszcze. Nie mogło być inaczej.
A teraz mam ochotę na lody. Dacie sobie radę? Bułka z masłem. Mleko z butelki? Nie ma mowy. Potrzebuję najświeższych składników. No hej, krówko. Dzięki za świeżutkie mleko. Teraz zmiksuję je z cukrem w moim profesjonalnym mikserze. Wleję masę do foremek i włożę patyczki. Wstawiamy foremki do tej miski i wyjmiemy coś z mojej walizki. O tak, ciekły azot błyskawicznie zamrozi lody. Oj, Tina, znowu sobie utrudniasz. Patrz i ucz się. Lody odstawiamy na bok. Biorę mleko, mąkę, cukier, jajka i dokładnie mieszam. Teraz wlewam ciasto do gofrownicy. Czekamy chwilę i gdy wafel jest jeszcze gorący, robimy z niego rożek za pomocą od takiej foremki. Idealnie. A teraz zabieram lody do lodówki. Niech stwardnieją. Trzeba będzie jeszcze troszkę poczekać. Mleko? To zbyt skomplikowane. O, mam pomysł. Wezmę Sprite'a i wbiję w niego patyczek. Teraz zamrożę go w lodówce. Babciu, zasnęłaś? Co? Kim jesteś? O, przysnęłam. Dzięki, że mnie obudziłeś, Ben. Moje lody są gotowe. Teraz ja zamrożę swoje. Idealne lody na patyku. Chyba żartujesz. Nie marudź, babciu. Pozostało tylko pokryć lody polewą i dodać małe dekoracje, żeby wyglądały jak urocze zwierzątka. Paige na pewno je pokocha. Wiem, co Paige by się spodobało. Zrobię z moich lodów kilka gałek. Właśnie tak. Oj, jakie pyszności. Chcesz spróbować, Ben? Przepraszam, babciu, jestem zajęty. Nie mogę tego wydostać. Nie pomyślałem o tym. Chociaż po prostu spiłuję butelkę za pomocą piły.
Pozbędziemy się plastiku i moje lody gotowe. Super. Częstuj się, Paige. Wow, ale ekstra. A co to jest? Coś ciężkiego. O, nawet niezłe. Kurczę, spadło i się stłukło. Ups. Chyba za duża porcja. Którego loda tym razem wybrać? Niech będzie świnka. Mmm, jest taka dobra. A do tego taka słodka. A co z babcią? Wow, zupełnie jak na moim zdjęciu. Wow. Smakuje jeszcze lepiej niż sobie wyobrażałam. Babciu, zdecydowanie wygrywasz. O tak, słyszałaś, Tina? Nie denerwuj się, Ben. Teraz chcę pianki marshmallows. Słodka, prawda? Znowu coś dziwnego. Ale w mojej książce z przepisami na pewno coś się znajdzie. Placek, jajka. Chyba potrzebuję czekolady i oczywiście pianek. Pierwszą warstwę wyłożę czekoladą, a na wierzchu położę warstwę marshmallow. Mm, zużyłam całą paczkę. Teraz do piekarnika. O nie! O! Dziękuję, Ben. Uratowałeś mnie i moje danie. Będę ostrożniejsza. Włożę foremkę do piekarnika. Właśnie tak. Teraz musimy poczekać. Co by tu porobić w tym czasie? Racja. Obejrzę mój ulubiony serial. Jaka wspaniała gra aktorska. Co mam zrobić z tymi piankami? O, mam pomysł. Zrobię z nich królika. Narysuję mu oczy i usta. Jest idealny. A ja zrobię wszystko sama. Wymieszam żelatynę z cukrem i wodą. I dobrze ubiję. Przełożę teraz to wszystko do strzykawki i wleję do środka słomek.
Hmm, jaki kolor powinnam wybrać? Niech będzie czerwony. Dodam go do reszty płynnej masy i ponownie wymieszam. O tak, kolor jest w sam raz. A teraz znowu użyję strzykawki. I zrobię to samo, co za pierwszym razem. I oto pojawiają się własnoręczne warkocze marshmallow. Pozostaje skleić je w jeden wielki sznur. Doskonale! O, co to? Ojej, Tina skręca marshmallow w ślimaka? Chyba mogę spróbować. Aj! Nie udało się. Idealna spirala. Przy okazji, gdzie jest babcia? O, rzeczywiście. Cóż za tragiczny serial. Nie mogę dłużej tego oglądać. O, moje pianki są gotowe. Trzeba podać je Paige. Co za zapach. Wow, jakie słodkie króliczki. Jakie ciekawe ciasto. A tu jaka fajna spiralka. Zacznę od niej. Jest taka duża. Mmm, jest naprawdę dobra. A teraz ciasto babci. Wow, jakie wilgotne. Tak fajnie się ciągnie. O tak, idealnie komponuje się z czekoladą. Babciu, to jest pyszne. Ekstra. Ojej, jakie słodkie króliczki. Takie małe i takie apetyczne. W dodatku są przepyszne. Ben, tym razem wygrałeś. O tak, zwycięstwo! Nie można się oprzeć takim słodkościom.